Siemanko w tym nowym dniu. Słuchajcie, 7 godzina. Zaraz będę robił swoją robotę, ale najpierw lecę do kumpla, bagażnik załadowany troszkę sprzętem. Jadę mu tam pomóc ogarnąć pewną rzecz, bo mu się tą rozwaliła. Wczoraj zrobiliśmy z tatą całe szczyty, nie wiem, czy pokazywałem, czy nie. A dzisiaj będziemy przechodzić na tą stronę i będziemy tutaj walczyć, kombinować. Dobra, to do następnej wrzuty. Witam w tym nowym dniu. Wczoraj nic nie nagrywałem, ponieważ byłem zajęty i zasuwałem, ale to, co chciałem wam powiedzieć, przyjechał serwisant z Wajlanda do serwisu pieca i teraz co wyszło, słuchajcie, pompa rozwalona. Pompa rozwalona, ale cyrkulacji ciepłej wody. Ja w sumie nie wiedziałem, jak to było podłączone. Także ta pompa, co wam wcześniej nagrywałem, nikt tak, zobaczcie, tak naprawdę mnie śledzicie, widzicie. Nagrywałem wam, że pompa obrotu wody ma wysoką temperaturę, a jakby w kranie czekam na gorącą wodę, czyli ta pompa i tak nie pracowała cały czas, tylko się grzała. Dobrze, że serwisant to zauważył, od razu zadzwoniliśmy do monterów, a monterzy po prostu wymienią nową pompę, także tak to wygląda. Pierwszy serwis kosztował mnie 400 zł. Sprawdzenie, a drugi serwis zaraz się dowiem w sumie, ile będzie kosztował, także wam dam znać. A ja co robię? No ja zasuwam podbitkę, ciąg dalszy, tu już jest trochę zrobione, ale to wam wszystko pokażę w późniejszej wrzutce, do następnej wrzuty. Tak szybciutko, kochani, bo jest 21:28, ja spadam z Maksiulem na spacerek i doszły te listwy, które nie mieli ich na miejscu. Także od razu wam pokażę. Tutaj są dziurkowane i ktoś pisał, że będzie tą łatę widać. Nie będzie, bo one są, słuchajcie, z takimi cyckami, jakby wiecie, o co chodzi, żeby nic nie było widać, co jest pod. Co jeszcze mogę powiedzieć tak szybko? Dokupiłem 9 łat, 20 jotek. No dobra. No to wszystko tutaj chyba. Co jeszcze? Zasuwam z tatą, dlatego nie nagrywam. Kurczę, zasuwamy od rana do wieczora. Nie przerywamy, zasuwamy, tylko słuchajcie, jeszcze byłem wyceniać kostkę brukową, bo ma wlecieć jeszcze szybko przed zimą, ale to wam wszystko pokażę. Tutaj wykuwam kabel, bo był pod sufitem sam, musiałem go zniżyć troszeczkę chociaż, bo miały być LEDy, a jest zmiana na coś takiego z żarówką taką, wiecie, jak tam. A pokażę wam. Dobra. Co jeszcze? Słuchajcie, żarówki przyjechały, te malutkie, już są zmiany robione. Wszędzie będą małe żarówki, wszędzie, na bocznych elewacjach też. Ciepły kolor, tak jak pisaliście, żeby to zrobić. No i te cycki przyjechały.
Tak to wygląda, słuchajcie, z nierdzewnej tam stali. Myślę, że będzie spoko. Siatka jest właśnie ta sama, co tam była, powiem wam. Także nie wiem, czy ją wyrywać, czy nie. Kurczę, kto to później będzie robił, wiecie, kto tam będzie wchodził. No nikt tam nie wejdzie, żeby to, kurczę, jakoś... Nie wiem, co z tym mam w ogóle zrobić, nie? Nie wiem, co mam z tym zrobić, bez kitu. Jak kurzem się zapcha, to co? No nie wejdę tam fizycznie, jest za wysoko. Ja może wyrwać tą siatkę, ale wtedy bardzo szybko bym musiał filtry wymieniać, nie? Tak źle, tak niedobrze. No ale wybieram mniejsze zło, ale nie wiem, co wybiorę. Co tu jeszcze? Kurczę, mam wszędzie, słuchajcie, czujniki do przymocowania. W każdym pomieszczeniu po parę, znaczy tutaj chcę dać dwa, no ten, przeciwpożarówki. Muszę je poprzyczepiać. Tu, zaraz wam pokażę. Nie wiem, czy je pokazywałem. Dobra, to wam pokażę, jak już będę to robić tam. Co jeszcze mogę powiedzieć? W sumie to nic, kochani. Zawijam się do następnej wrzuty. U was będzie następnego dnia, także cześć, trzymajcie się. Niedługo zobaczycie podbiteczkę. Jo. Siemanko w tym nowym dniu. Od razu wam pokażę, jak te panele się zakłada, bo troszeczkę bzdur tutaj <laughs> pisaliście. Słuchajcie, to nie są czasy gdzieś, gdzie takie białe kiedyś podbitki robili, które no one naprawdę inny plastik był użyty, nie było dopracowane, także możecie nie wiedzieć, jaka technologia PCV-ki jest teraz. To jest bardzo elastyczne, bardzo wytrzymałe. Nawet jak się przerysuje, to tak jakby w środku jest siwy kolor. No ale mniejsza z tym, bo tam niektórzy twierdzili, że to coś się z tym będzie zaraz szybko działo. Z tym się naprawdę nic nie dzieje na lata, jeżeli macie dobrze zrobione, bo jeżeli macie babola strzelone i ledwo parę śrubek nakręconych, no to faktycznie może się to wszystko poobwieszać. Jeżeli na takim metrażu, słuchajcie, byście dali taki panel, to uwierzcie mi, żeby się wam obwiesiło. My tutaj generalnie dołożyliśmy cały stelaż środkowy, żeby się trzymało po każdej jakby stronie, środek i dwa boki. I teraz tak, żebyście mieli obrys, na jakiej my to robimy odległości. Nasz panel ma 93 cm, na tyle jest cięty, czyli z automatu połowa to jest 48,5 cm, 48. I wtedy tak, no dobra, no to jak się go zakłada? Ogólnie jak już jest równa płachta zrobiona, tu macie jodki, w to wkładacie panel. Ja wam to od razu zademonstruję, jak to się robi. Tu zobaczcie, na tym panelu macie haczyk. Tu jest haczyk, który się zaciąga w następny panel, czyli on z automatu trzyma po całym długości. I to nie jest prosty panel, to jest jakby ma wycięcie, czyli on z automatu jest bardzo sztywny.
Wkładacie sobie wiotkę, już to widzieliście, jak buduję, pokazywałem wam w innym filmu, jak te jotki się nakręca. Wkładacie sobie, naginacie sobie to, żeby weszło wam w następną jotkę. Puszczacie, idziecie do przodu z tym, wchodzi pod następny, szybkim ruchem ja to robię i się haczykuje. Cofam go i się już jakby haczyk złapał o drugie. Cofam go na maksa, jest dopięty. I teraz podstawowa rzecz, bez tego nie możecie w ogóle układać. Tylko ja zgubiłem gdzieś swój kątownik, dajcie mi sekundę, muszę się odnaleźć tutaj. No to wiecie, wszystko na głowie jest. Aha, tu jest. <laughs> No i dobra, podstawowa rzecz, słuchajcie, to jest trzymać kąt, bo jeżeli nie będziecie trzymać kąta tych paneli, to uwierzcie mi, że na końcu będziecie mieli takiego bobola i ten panel może wam się tak mocno przekrzyżować, że będziecie praktycznie widzieć, że coś poszło nie tak. Także przy przykręceniu trzymacie, sprawdzacie kąt od swojej łaty, od ściany. Zobaczcie, tutaj jest na igiełkę wszystko wpuszczone. Widzicie? I tak wtedy każdy jeden trzymacie. Jeżeli wam ucieknie, ma prawo uciec, wiadomo. Wtedy jedną stronę robicie do zera, na przykład ciągniecie, a drugą stronę tam milimetr jeden możecie go cofnąć. Wiadomo, wtedy z tym haczykiem się nic nie stanie. No i tak na 5 panelach zgubicie te pół centymetra, jak po milimetrze go ściągniecie. A po prostu musicie kontrolować kątownikiem, nie przykręcajcie na ślepaka. No i standardowo jedna śrubka idzie na środek. No i teraz u mnie, żebyście wiedzieli, i nie dajcie sobie, ja wam od razu powiem, nie dajcie sobie. U mnie na deskę czołową jest przykręcona płyta OSB. Wiem, że bardzo dużo, 90% dekarzy kręci płytę OSB tylko dlatego, bo jest im szybciej i wygodniej. Nie dajcie się zrobić, jeżeli płacicie pieniądze, zażyczcie sobie normalną dechę, albo nawet jeszcze bym powiedział lepszą, pogrubioną, żebyście mieli w co się wkręcać, bo teraz tak, jeżeli ja wkręcam te śrubki, śrubki musicie wziąć pod uwagę, żeby na pewno miały jak największy łepek tutaj, bo jednak one trzymają ten plastik. I jeżeli ja tutaj wkręcam Śrubki, co my tutaj mamy? 4,2, 25 mm, 4,2 grubości, no to jest trochę ta śruba gruba i powiem wam, że tą płytę OSB ją może rozsadzić taka śruba, także konieczność jest wręcz, to jest moje zdanie, nawiercenie każdej jednej śrubki, którą wkręcacie, dlatego mi to tak długo wszystko zajmuje. Nawiercacie sobie dziurkę, żeby jej po prostu nie rozsadziło, żeby ona dobrze tam weszła. Żaden wam dekarz czy tam cieśla tego nie zrobi, bo po prostu nie będą wam rozwiercać. Polecą na maksa. O. I wtedy wiecie, że ona nie będzie jakby rozsadzona. Także jeżeli robicie dla siebie, róbcie to dobrze. Zajmuje to parę dni więcej, ale macie pewność, że to będzie naprawdę dobrze wykonane. Dobra, to widzieliście, jak się kręci panele, jakie stabilne one są. Nie ma opcji, że tutaj wiatr będzie hulać, znaczy cokolwiek się powyrywa, powypacza, jeżeli to jest dobrze zrobione. To na tyle, do następnej wrzutki. Yo. Powracam do Was. Słuchajcie, powiem Wam coś bardzo ważnego. Zobaczcie na moją kalenicę, jak jest wysoko. Jest wysoko. W tej chwili nie ma żadnego problemu, żebym tam wszedł na rusztowanie i generalnie wszystko zrobił. To teraz wybieram mniejsze zło. Słuchajcie, muszę coś popsuć, żeby coś naprawić. Także zobaczcie, ja te kratki miałem założone wentylacyjne przez instalatorów mojej rekuperacji. I teraz chciałem Wam pokazać kratkę, która wydmuchuje powietrze z mojego domu. Ona jest czysta, z siatką. Także nie ma problemu, dlatego, bo te powietrze przeleciało przez dwa filtry. Jeden, który wrzuca i wciąga, a drugi, który wypycha. Tam są dwa filtry, ja Wam to pokażę przy wymianie tych filtrów. Powiem Wam, jaka jest cena, jeżeli już mi komputer powie, że jest do wymiany. Bo ja, wiecie, nie mam czasówki, tak jak wszystkie, większość rekuperatorów ma czasówkę, że po jakimś czasie trzeba wymieniać. Mi tutaj wentylatory pokazują, z jaką siłą jakby nabierają tego powietrza i dobierają, jaka jest przepustowość tego powietrza, czyli kiedy muszę, pokażę mi dokładnie, kiedy muszę wymienić te filtry, także przy pierwszym otwarciu ja Wam pokażę, w jakim oni są stanie. Ale do czego dążę? To jest kratka generalnie, która wciąga powietrze z dworu i wrzuca je do mojego rekuperatora. No wiadomo, że nie wleci mi to do domu, mimo to, że się zatrzymało na kratce, ale dalszy syf też nie wleci, bo filtr jakby zatrzymuje się na filtrach. No i co? No i uwierzcie mi, że ta kratka po tam 2-3 latach nie będzie miała w ogóle przepustowości. Inaczej wam powiem, to jest kratka 200. Z tego, co ja słyszałem, poprawnie zrobiony rekuperator, chociaż różne są wersje, w Wlotówka powinna być 250, bo jednak właśnie to jest to. Dlaczego 250? Ponieważ objętość tej rury, te żaluzje, które zasłaniają, plus ta siatka, która się jakby brudzi, z tej dwusetki nagle się robi mała średnica, czyli macie duże rury w środku dwusetki, ale zaciąganie tego powietrza nagle po tym wszystkim, że są te żaluzje i ta siatka przybrudzona robi się mała i ten siła rekuperatora jakby zwiększa wydajność silników, bo więcej musi tego powietrza zassać, jeśli wiecie, o co chodzi. Dobra, inaczej, ja mam duży problem, żeby to przyserwisować, bo jest to na szczycie, także to, co ja zrobiłem, to wam od razu pokażę. Wyrwałem z niej siatkę, bo ta siatka jest tej samej gęstości co ta. Myślałem, że jest troszeczkę grubsza, ma oczka, jeżeli się kupi bardziej profesjonalne, słuchajcie, takie jakby cycki, że tak powiem. Ale niestety ta siatka jest taka sama. Także ja ją wyrwałem. Wiem, zdaję sobie sprawę, owady czy wlecą, zaciągnie owady, ciężko mi powiedzieć, to zobaczymy na filtrze przy wymianie filtrów, ale wiem, że nie będę miał żadnego problemu z zaciąganiem powietrza do mojego domu. A i tak brud mi nie wleci, bo filtr go w rekuperatorze zatrzyma. Najwyżej to, na czym ja będę tracić, to będę tracić na wydawaniu pieniędzy, bo będę musiał częściej ten filtr wymieniać, ale dlatego wybieram mniejsze zło, wolę zapłacić za filtr, a nie mieć problemów, że nagle rekuperator mi zasysa za mało powietrza i w końcu po 2 latach wyjdzie to, że on musi pracować w 100% wydalności, muszę do niego włączyć, będzie mi bardziej wył i dla mnie to nie ma sensu. Także wyrwałem z jednej strony, gdzie wciąga powietrze, siatkę, a z drugiej strony, gdzie wydmuchuję, bo widzę po tej, że jest czysta, ona zostaje, przynajmniej tutaj owady nie będą się jakby dostawać. No i to na tyle. Zakładam te dwa wielkie cyce na moją elewację i zobaczycie finalnie, jak to będzie wyglądać. Lecimy od tej strony, słuchajcie, z podbitką i tak to wszystko wygląda, a ja wam jeszcze pokażę, bo tutaj boczek już jest tak mniej więcej strzelony, to wam to pokażę. Zobaczcie, kochani, jak to ładnie wygląda. Boczek już jest, także to na tyle. Ja zakończam ten film teraz, żeby wam pokazać później całość w całej okazałości, jak to się wszystko dzieje, jak to robię. No i to na tyle, bo wam resztę już pokazałem, wszystko wiecie lepiej ode mnie. Cześć.